Moi drodzy, cześć wszystkim, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na kanale i w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób możecie zrobić sobie właśnie taki fajny, kolorowy tekst, jak widzicie teraz na podglądzie. Oczywiście ilość kolorów, czy tam gradienty, jak to będzie nachylone, to tylko zależy od Was, będziecie mogli sobie z tym kombinować, jak tylko chcecie. Także zapraszam. Ok, mam już wyczyszczony cały kod, jak widzicie, body jest puste. Jedyne, co mam zrobione, to mam podlinkowaną czcionkę Montserrat z Google Fontsa. No jeżeli chodzi o moje style w CSS-ie, to oczywiście standardowy reset gwiazdka, no i mamy tak ostylowane body. Więc jeżeli ktoś chce, no to możecie zrobić sobie tak samo. Natomiast teraz co sobie zrobimy, to stworzymy sobie tutaj boxa, diva boxa i w środku tu damy sobie h1. I w tej h1 wpiszemy sobie jakiś tekst. Na ten przykład co kolorowy miało być niedługi, tylko kolorowy, więc damy sobie coś takiego. I moi drodzy, to jest tyle, nic więcej nie będziemy robili sobie w HTML-u. Teraz przejdziemy sobie do naszych styli w CSS-ie, odwołamy się do naszego boxa i pierwsze, co sobie zrobimy, to damy sobie tutaj width, ustalimy sobie na min content. Min content działa w ten sposób, dajmy sobie może font size 64 piksele, żeby trochę to było większe. Min content, przypomnę, że działa w ten sposób, że bierze najmniejszy, znaczy największy element z naszego tekstu, w tym przypadku, i na jego podstawie ustala szerokość elementu. A więc słowo kolorowy jest takim najmniejszym, bardziej już jakby skurczyć się nie da tej naszej planszy niż słowo kolorowy, no bo zepsulibyśmy wtedy nasz napis kolorowy. Także on wyznacza nam szerokość naszego tekstu. Więc cały nasz element jest właśnie takich rozmiarów, co też mogę Wam szybko udowodnić. Background color nadamy. Jeżeli sobie oczywiście teraz dopiszemy jakieś znaki, no to to nam urośnie. Nasz napis, najdłuższy napis wyznacza szerokość naszego elementu. Także tego się pozbędziemy. I dodamy sobie teraz jeszcze letter spacing i damy sobie minus 5 pikseli. Tylko nie przesadzajcie z tym, bo po prostu bardziej jest to ściśnięte, bardziej mi się ten efekt tutaj podobał. Natomiast jeżeli przesadzicie i na przykład dacie sobie 20 pikseli, to wtedy może być tak, że ok, tutaj jeszcze się nie ucina, natomiast czasem może być tak, że min content nam zacznie coś ucinać. Na przykład jeżeli line height sobie zmienimy na 140%, to chyba nam coś utnie. Ok, nie, nic nie ucina. Wcześniej mi coś ucinało przed odcinkiem. No to dobrze, to w takim razie zrobimy sobie to w ten jeszcze sposób. Czyli line height damy sobie 160%, żeby to było tak fajnie ściśnięte. Nie jest to może jakoś mega czytelne, ale efekt artystyczny jak najbardziej. No i teraz co musimy sobie zrobić, to musimy nadać sobie kolorki. A więc przejdziemy sobie do naszej H1 i tak jak widzieliście wcześniej na podglądzie, tutaj był gradient. Do gradientów, jeżeli wpiszecie sobie na goglach gradient generator, to będziecie mieli mnóstwo różnych narzędzi. Link ewentualnie do tego narzędzia zostawię Wam gdzieś tam w opisie do tego odcinka. No i możecie sobie skonfigurować dowolny gradient, jaki tylko chcecie. Ja oryginalnie miałem coś takiego, ale gdybyście na przykład chcieli sobie dodać jakiś punkt tutaj w środku, to wystarczy, że klikniecie w to miejsce, wybierzecie sobie jakiś kolor. Jak widzicie, on już nam się pokazał. Jeżeli chcielibyście coś usunąć, no to tutaj klikamy sobie X i już tego koloru nie ma. Więc to, jaki gradient sobie stworzycie, czy on będzie jakiś pochylony 141 stopni, czy może będzie jakiś taki fikuśny, to wszystko, moi drodzy, zależy od Was, co wy tam tylko chcecie. Tak sobie tutaj ustalcie. Ja oczywiście mam tylko 3 kolory, możecie ich mieć nawet 15, co kto woli. No i jedyne, co musimy zrobić, to skopiować sobie nasz background linear gradient.
I nadamy sobie ten background na naszą H1, czyli powinniśmy mieć coś takiego. Teraz jeszcze za dobrze to nie wygląda, dlatego co musimy zrobić teraz, to umieścić sobie ten background jako na naszym tekście. Posłuży nam do tego właściwość background clip i ustalimy sobie to na tekst. I w zależności od tego, z jakiej przeglądarki korzystacie, to może nam zadziałać, może nie zadziałać. Dlatego jako zabezpieczenie dodamy sobie tutaj jeszcze przedrostek WebKit, tylko jeżeli oczywiście zapiszę to poprawnie, WebKit. I w tym momencie, jak widzicie, nic nie widzimy. No, w tym momencie coś tam delikatnie się przebija, może jak wam teraz powiększę, nie wiem, czy to nawet widać, ale gdzieś tam delikatnie się ten gradient próbuje nam przewinąć. Więc ostatnią rzeczą tak naprawdę, którą musimy zrobić, to nadać kolor i ustalić go na transparentny. W tym momencie zobaczcie, boom, wszystko jest tak, jak było na podglądzie. A i właśnie przy okazji zobaczcie, że już mamy teraz to ucinanie, czyli teraz nam to ucinało. Dobrze, więc jest to spowodowane tym line heightem, jest to spowodowane tym naszym letter spacingiem, więc jeżeli damy sobie takie wartości, to jest jeszcze wszystko w porządku, nic się nie ucina. Więc myślałem, że bardziej będzie jakiś taki efekt artistico, ale jednak nie. Tak więc, moi drodzy, bardzo fajny efekt, prosto zrobiony. Dajcie kciuka w górę, jeżeli nauczyliście się czegoś nowego dzięki temu odcinkowi. Zasubskrybujcie kanał i sprawdźcie playlistę, którą dla Was przeszykowałem z różnymi projektami. Będziecie ją mieli teraz tam na końcu na karcie do kliknięcia. Na pewno jakiś fajny projekt dla siebie znajdziecie. Także w tym odcinku tyle. Do następnego. Cześć!